Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmiku. I jak widzicie po tytule, to jest druga część serii, gdzie rysuję moje stare prace od nowa, ale tym razem coś innego, bo w poprzednim filmiku, o ile oglądaliście, oglądaliście, nie? Jak nie, to tutaj macie w karcie i sobie zobaczcie. Rysowaliśmy tradycyjnie z starych prac ze szkicowników. Rysowałam na kartkach, ale musicie wiedzieć, że ja rysowałam też na komputerze. Nie chwaliłam się tym nigdy, ponieważ zaraz zobaczycie dlaczego. Także zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj rysujemy od nowa stare prace rysowane na komputerze. Witam na komputerze i teraz Wam coś pokażę, ale nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Na moim dysku mam taki specjalny folder, nazywa się Rysunki i tutaj, jak sama nazwa wskazuje, są rysunki. Ten na przykład jest z dwa tysiące szesnastego roku. Pamiętam, że z tego byłam bardzo dumna i z tego też. To sobie chyba dałam na, na tapetę kiedyś. Robiłam też kiedyś komiks, ale... O! Uhuhu. Ale szczerze mówiąc, jakbym umiała cały czas robić taki styl jak na tym rysunku, to mógłby wyglądać on w miarę dobrze, ale nie wyglądał, jak można zobaczyć tutaj. Nie wyglądał. Ten komiks zrobiłam w drugiej gimnazjum. Nie oceniajcie mnie, bardzo powoli robię postępy. Ale myślę, że dzisiaj nie zrobimy komiksu, dzisiaj wybierzemy coś z tego folderu, gdzie są te rysunki. I jeden mi się już tutaj fajnie przewinął. Na pewno chcę zrobić ten rysunek. Jest to taka dziewczyna z rogami, patrzy sobie w przestrzeni, a w tle pada śnieg. Romantyczne. Zapisuję ją. Ktoś rozpoznaje tą postać, to serduszko dla ciebie. To jest Murasakibara z anime Kuroko no Basket i mi się on bardzo podobał w tym czasie. To był mój crush, ale taki z anime. Pamiętam, że pisałam fanfiki. Moja O C shipowana z właśnie tym Murasakibarą, ale wiecie, ja się utożsamiałam z tą O C, ale cringe. O, zapisujemy to. Myślę, że tyle starczy, ale pokażę wam coś jeszcze. Tylko bądźcie dla mnie łagodni, bo to jest Deidara z Naruto. I on jest przybity chyba do ściany i się rumieni. I <laughs> nie oceniajcie mnie, ja byłam wtedy młoda. On ma w ogóle kilometrowe ręce. Że akurat ten rysunek musiał się zachować. Dobra, mamy dwie prace. Nasza pierwsza kandydatka to ona. Nazwałam ją O C J P G, więc prawdopodobnie była jakaś moja O C, ale szczerze mówiąc jej w ogóle nie pamiętam. Wygląda w ten sposób. Ma bardzo cofniętą szczękę. Prawie jak ja. I patrzy się w przestrzeń. W tle jest jakaś zima, ma ona mocno zielone oczy i rogi. To są jej rzeczy charakterystyczne. I nasza druga kandydatka wygląda w ten sposób. Nazwałam ją Fumia kropka J P G i szczerze mówiąc jej też nie kojarzę. Ta praca jest z dwa tysiące szesnastego roku i mogę sobie dać rękę uciąć, że ta też jest z dwa tysiące szesnastego roku.
Bo wyglądają bardzo podobnie, to po pierwsze, a po drugie to wtedy dostałam chyba tablet graficzny i dużo rysowałam, a potem zaczęłam używać tego tabletu do grania w osu i przestałam rysować. Ona wyciąga sobie z pochwy tutaj miecz jakiś. To prawdopodobnie jest jakaś katana, tylko że powiedz mi, jak ona by to wyciągnęła. Ona musiałaby mieć pięciometrową rękę, żeby to wyciągnąć. I będę musiała to jakoś poprawić. Zacznijmy może od tej pierwszej, czyli od tej Fumi. Zamiast się tak lampić w przestrzeń, to stwierdziłam, że zaraz wam to rozszkicuję. Będzie ona sobie tak stać w tym śniegu. O, coś takiego. Ma jakieś takie ma włosy w bok. Strzelam, że ona, jeżeli ma takie rogi, to ona jest jakimś dziwnym stworzeniem, które też ma dziwne uszy, więc <laughs> dodam jej dziwne uszy. Coś takiego. Taki mam plan, to myślicie? Hmm? Hmm? Dobra, czyśćmy trochę ten szki... O Jezu, nie ta gumka. Zapomniałam już, jak narysowałam tą dłoń, ale nic już w tym nie widzę. To nie ma sensu. Taki szkic styknie, bo ja i tak nic lepszego nie wymyślę. <laughs> Nie no, jak zrobić te drugie oko? <laughs> Nie, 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 nie. Tak nie powinna wyglądać ręka. Coś tu mi nie pasuje, to jest za długie. Wiedziałam, że druga ręka będzie problemem, a nie mam rewki do tego. Nie no, tragedia. Czekajcie chwilę, bo denerwuje mnie to. Muszę sobie zrobić chyba zdjęcie. I jeszcze zrobię tą drugą dłoń, tak jak zrobiłam zdjęcie. Czasami bez zdjęcia się nie da. Przynajmniej ja nie mam jeszcze takich umiejętności, żeby sobie to w głowie wyobrazić. To jest maksimum, na co mnie stać. Ważne, że mają wszystkie palce, nie? Nie wygląda aż tak źle, mogło być gorzej. Róbmy jej też jakiś ładny kolczyk. Jest git, good. Teraz tylko ładnie to pokolorować, czyli tradycyjnie robimy ten kolor i lecimy. Satysfakcjonująca część. Pum! Aż się chce żyć do takich momentów. Pierwsza rzecz, zanim zrobimy górę i w ogóle wszystko, to warto by było dodać tło. Bo nie będę się bawić, bo nie lubię rysować tła. A może kiedyś, może kiedyś się to stanie. Może kiedyś się przekonam. Załóżmy, że to jest śnieg. Leży sobie tam czy coś i, nie wiem, błyszczy. No nie wiem, czy zielony to jest dobry pomysł. Taki chyba najbardziej pasuje, co? Co powiesz? O! <laughs> Wiecie co, ja sobie zrobię teraz małą przerwę, bo już mnie oczy bolą. I wrócę do was tak za jakiś czas. Za godzinę może. Wygląda całkiem fajnie i kolory mi się też podobają. Fajnie dobrałam. Jej głowa może jest trochę za mała. To tak wygląda, bo jej sweter jest taki duży, duży. Przez to wygląda, że ta głowa jest taka mała, ale to jest tylko tłumaczenie. I tak to tak zostawię. Także widzimy się za jakiś czas. Cześć, wróciłam. Po krótkiej, długiej przerwie tak naprawdę. Jak możecie zauważyć, zrobiło się już ciemno.
I zrobiłam sobie herbatkę. Zobaczcie, w takim kubku, który jest głupi, bo jak wam go pokazuję, to wcale nic nie widzicie. I jest z tej strony. Jak sobie piję, to patrzy się na mnie bambik. Załóżmy, że światło pada z tej strony. Czekajcie, sobie to narysuję, żebym pamiętała. Z tej strony. Na razie nie wygląda zbyt dobrze. Na najwyżej wszystko zmażę i zacznę od nowa. Wygląda jak Shrek. Wielkiej różnicy nie ma, ale jakaś jest. Ta szczęka coś mi nie pasowało do niej. O kurde, na złej warstwie rysowałam, ale trudno, bo ja i tak to będę potem scalać wszystko. Mm, ja już to mówiłam kilkanaście milionów razy, ale powiem jeszcze raz, że mam taki fajny brush, który nazywa się Dash Hiar i jeżeli ktoś używa Clip Paint Studio albo Clip Studio Paint, to polecam wam ten brush, nazywa się Dash Hiar, tak jak mówiłam, i on jest super. <laughs> Najlepszy brush do włosów, jaki znalazłam i jest za darmo, to uczciwa cena. Patrzcie, skończyłam robić cienie tak mniej więcej. <laughs> I teraz um, myślę, teraz muszę pomyśleć. Ale to z tą warstwą naprawię jej te oczy. Te oczy to jest tragedia. Ta twarz jest trochę dziwna, ale znośna. Nie jest to tragedia. No i to jest skończona praca. Już nie będę nad tym dłubać dłużej, bo nie mam czasu. Tutaj macie po lewej nową pracę, po prawej macie starą pracę. Możecie sobie porównać. Napiszcie mi, czy zrobiłam jakiś progres. Ja widzę ogromny progres. Jest dwudziesty trzeci rok, tamten był z szesnastego, więc minęło siedem lat. Dobrze myślę? Chyba siedem lat. Jeżeli mnie moja matematyka nie zawodzi. Jak te siedem lat, to myślę, że progres jest okej-ish. <laughs> Nie jest jakiś zatrważający. W dwa tysiące szesnastym roku byłam chyba w gimnazjum. Tak, w drugiej gimnazjum byłam. Coś koło tego. Jak na gimnazjum mogło być lepiej. Ja bardzo powoli się uczę i tak jestem szczęśliwa z tego, co osiągnęłam. Praca po lewej podoba mi się. Jestem szczęśliwa, że zaszłam aż tak daleko. Może nie w tak krótkim czasie, ale dotarłam tu jakoś, tak? I będzie tylko lepiej. No to teraz zabieramy się za drugą pracę. Przypomnę wam, że jako drugą pracę wybraliśmy coś takiego. Dziewczynę, która wyciąga sobie dwumetrowy miecz zza pleców. To będzie o wiele trudniejsze niż ta, którą narysowałam jako pierwsza, więc zostawię sobie to na jutro. Widzimy się jutro. Bum. To ja z drugiego dnia. Mamy trochę roboty, więc zaczynajmy. Stwierdziłam, że narysuję ją w zupełnie innej pozie, może bardziej dynamicznej, a ja nie jestem dobra w dynamiczne pozy. O to chodzi, żeby wychodzić ze swojej strefy komfortu. Ja z niej teraz wyjdę i narysuję dynamiczną pozę. Myślałam o czymś takim, że ona już tą katanę, bo to pewnie katana jakaś jest, że ona już wyciągnęła ten miecz i sobie tak siu, zrobiła. Myślę, że taka poza będzie ciekawsza niż to, że ona sobie stoi i robi.
Tu będzie miała nogę. Najpierw bym musiała wiedzieć, jak się trzyma w ogóle miecz. <laughs> Nie wiem, jak ona miałaby to złapać. Ja chciałam, żeby ona tak zamachnęła się tym. To jest ta katana, katanopodobny miecz i ona go trzyma i gdzieś on tutaj by wystawał pewnie. Ona by się patrzyła w tą stronę. Chociaż nie, nie chcę, żeby się patrzyła w tą stronę. Będzie się patrzeć przed siebie. Oni zawsze jak wyciągają te miecze, to trzymają tą pochwę. Czy ta poza w ogóle ma sens? Ona tak odskakuje i jednocześnie ciąga miecza? Nie no, ten, ten kształt tego miecza nie ma sensu w ogóle. Uuu, tak, tak jest lepiej, tylko ta pochwa musiałaby iść w tą stronę wtedy. A? Idzie, idzie nam to. Dobra, ona się tam patrzy gdzieś w górę może, o. Wróćmy to teraz i zobaczmy, czy to jakoś wygląda. Ta noga jest jakaś dziwna, to przyznam. O, o, a mi wyszła, dobra, dobra. Ona się tam gdzieś lampi i nie pamiętam, jak ona wyglądała. I ona ma brzydkie włosy. <laughs> Ja chyba tą postać wzorowałam na sobie, bo ja miałam dosłownie taki sam look. Grzywka na jedną stronę, żeby być taka edgy, to ona mi opadała na oko. <laughs> Jest. Te czasy były okropne. Ta postać pewnie była wzorowana na mnie, dlatego taka brzydka. I te ciuchy też mi się nie podobają. Wiecie co? Zmienimy je trochę. Załóżmy, że ona ma otwarte te kimono i ona jej tutaj powiewa. Zróbmy jej jeszcze więcej trochę detali, żeby mi było prościej potem to rysować. Załóżmy, że się złości i coś krzyczy. Na przykład a. Nie wiem, jak wygląda katana, więc robimy taki zwykły generyczny miecz. O, ja wiem, jak wygląda katana, co ja gadam. Ona ma tutaj takiego dzingla. I zmniejszę temu wielkość, bo nie potrzebuję tak dużego tego płótna. Idę sobie zrobić herbatę, zaraz zasnę. Mam swoją herbatkę w kubku ze słonikiem. Kubek ze słonikiem to już jest ikoniczny. Demonstracyjnie, jakbyście chcieli zobaczyć, jakby to wyglądało, to wyglądałoby to w ten sposób. Ale nie będę tego kolorować. To tyle. Ona jest od dzisiaj postacią z mangi. Nie będę tego kolorować, ponieważ tak mi się to o wiele bardziej podoba. Ale pokazałam wam, jakby wyglądało pokolor- pokolorowane. Po lewej macie Fumię z dwa tysiące szesnastego roku, a po prawej macie Fumię, która ją atakuje. Jest teraz. Napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie i czy powinnam ją pokolorować, czy jednak dobrze zrobiłam, że ją tak zostawiłam. Pokażę wam jeszcze poprzednie prace. Poprzednia praca to była jakaś bezimienna O C Po lewej macie starą pracę, po prawej macie moją odświeżoną wersję. I możecie powiedzieć mi, która praca wam się bardziej podoba. Pierwsza czy druga? Fumia czy ta poprzednia dziewczyna? Fajnie mi się rysowało tą Fumię, ale tą poprzednią O C też mi się fajnie rysowało. Myślę, że zrobiłam ogromny progres. Mimo że to był całkiem długi czas, to i tak jestem z siebie dumna. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało i że zainspirowałam was do zrobienia własnego redrawu. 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 Weźcie jakąś swoją starą pracę i narysujcie ją od nowa, żeby zobaczyć, jaki postęp zrobiliście. Możecie wysłać gotową pracę na mój serwer na Discordzie. Link jest w opisie, zapraszam do dołączenia. To jest artystyczny serwer i jeżeli lubicie straszne historie i moje rysunki, to możecie wbijać na kanał Krucze Straszne Historie, ponieważ ja robię tam grafiki i czasami też wrzucam creepypasty. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli się podobało. Trzymajcie się. Pa, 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 pa!